Na rozkładzie było to w ćwierćfinale turnieju eliminacyjnego K1.
Szanowni Państwo, nie bez powodu wszyscy na tej arenie stoją w tym momencie. Przed nami walka wieczoru Main Event Strike King Festival 3. Przedstawiam narożnik biały, a w nim mierzący 202 cm wzrostu, ważący 131 kg. Jeden z najlepszych polskich pięściarzy wagi ciężkiej na przestrzeni ostatnich dekad. Dwukrotny pretendent do tytułu mistrza świata wagi ciężkiej. 38 zwycięstw na ringach bokserskich, 20 przez nokaut. Na zawodowym K1 jedna walka zakończona również zwycięstwem przez nokaut. Panie i panowie, Mariusz Wiking Wach! A w przeciwległym narożniku zielonym mierzy 188 cm wzrostu i waży 115 kg. Weteran kickboxingu i Muay Thai, legendarna postać polskiej sceny sztuk walki, mistrz świata organizacji ISKA i WK w Formule K1, mistrz KSW w wadze ciężkiej, w kickboxingu 22 zwycięstwa, 12 przez nokaut, panie i panowie, Marcin Różal Różalski! Panie i panowie, ladies and gentlemen, main event of the evening, Wach kontra Różalski, let's roll!
Rok starszy Marcin Różalski, znacznie wyższy Mariusz Wach, tak samo przewaga zasięgu po jego stronie, natomiast zdecydowanie bardziej doświadczony na zasadach kickbokserskich Różalski, który, jak już mówiłem,
Panowie, oczekuję czystej sportowej rywalizacji. Słuchać moich komend. Powodzenia.
który już był bardzo blisko K1, tak naprawdę dwie walki dzieliły go wygrane. To było w 2009 roku w Łodzi, gdzie wystąpił na turnieju eliminacyjnym K1.
Runda pierwsza!
Tam wygrał z Jongsu Parkiem, ale nie wyszedł do półfinału z powodu kontuzji. Natomiast Mariusz Wach mówił, że tak kategorycznie nie, że MMA, ale to było przed jego ogłoszeniem walki dla Clout.
Pierwsze kopnięcie wystosował Mariusz Wach, pierwsze kolano też. No i teraz zamknął Różala tutaj na narożniku i atakuje go mocnymi tutaj overhandami.
No tutaj naprawdę mogą dziać się cuda.
Tutaj
To, że Mariusz Wach potrafi używać nóg, to już wiemy z ostatniej walki. Te kolana naprawdę zaskakujące były w tej pierwszej, debiutanckiej walce dla Strike King. No ale tutaj już absolutnie nie są.
te ciosy... No ciosy Mariusza Wacha ważą tonę, bo to jest przecież potężny wieżowiec. Ale tak jak mówiliśmy, tutaj zdarzyć się może absolutnie wszystko. Tutaj zaraz Mariusz Wach może wyskoczyć z kolanem, albo może nawet Wyskoczyć z high kickiem, albo kto wie, może połaści o latające kolano. To jest walka dwóch zawodników, którzy przyszli tutaj po prostu dać to, co dawali nam od lat. Show!
Na razie mocno zamknięty zawodnik z Płocka.
Zablokowane kopnięcie!
No i póki co te pierwsze sekundy, a tak naprawdę pierwsza minuta zdecydowanie dla byłego pięściarza. Mariusz Wach póki co teraz trafia na pocą Różala!
Traf dobrym kolanem Różal za podwójną gardą!
Na pocą Różala! Niżej teraz Różal, ale tutaj nie jest tak łatwo doprowadzić do knockdownu na stojąco. No tutaj już musi być zawodnik naprawdę półprzytomny, żeby sędziowie ringowi zdecydowali się na knockdown na stojąco.
Tak, to prawda, ale też tutaj to, co rzuca mi się w oczy, to to, że Różal rozumie, że jakie jest jego doświadczenie w mniejszych rękawicach, bo on zdaje sobie sprawę, że on ma te rękawice 4 os na sobie, ale tutaj Mariusz Wach dalej przystępuje do ataku. To, co jest bardzo też istotne, Mariusz Wach jest zawodnikiem aktywniejszym, on jest non-stop aktywnym sportowcem, on tylko w tym roku stoczył to jest jego trzeci pojedynek.
No powiem tak, na paru innych galach, przy innych sędziach, Różal mógłby być już wyliczony na stojąco. No ale tutaj jeszcze trzyma się twardo na nogach. Wiemy też, że takie były ustalenia przed galą z sędziami ringowymi, żeby zbyt pochopnie nie liczyć pod linami.
Bardzo imponuje mi to, jak Mariusz Wach poprawił tutaj obronę niskich kopnięć. To była jego bolączka w pierwszym pojedynku jego. Naprawdę, tam było bardzo blisko, żeby Mariusz Wach wywracał się po prostu o własne okopane nogi. A tutaj bardzo dobre blokady. Mariusz Różalski tutaj wpada wręcz z ciosami.
No ale to chyba pierwsza taka poważniejsza akcja ofensywna, jeśli chodzi o pięściarskie akcje Marcina Różalskiego. Głównie kopie, no i ta podwójna garda cały czas. Ale teraz świetnie odpowiada middle kickiem Marcin Różalski. Bardzo dobry prawy. No
Wzmaga się doping dla płockiego barbarzyńcy. On tutaj ma bardzo duże grono kibiców, którzy przyjechali tutaj właśnie do tej areny Relaks właśnie dla niego. Jest w opałach ostatnie sekundy pierwszej rundy. Pierwszej rundy od 2 lat, w której bierze udział Marcin Różalski, a tak w zasadzie pierwszej rundy 3-minutowej od wielu, wielu lat.
Za nami runda pierwsza!
naprawdę rewelacyjny początek Mariusza Wacha. No zamknął kompletnie Marcina Różalskiego na linach. I tak jak mówiłem, na innej gali prawdopodobnie Marcin Różalski by już był raz liczony. Natomiast no chociażby ta chwila, ta akcja, ten moment, który państwo widzą. Natomiast przetrwał najgorsze Marcin Różalski. Też udało mu się próbować przynajmniej parę razy zaskoczyć Mariusza Wacha. Pytanie, Na co będzie stać obu w drugiej rundzie. Natomiast sukcesem jest to, że już tutaj doszło do rundy drugiej.
Pamiętajmy, że to są weterani, to są zawodnicy, którzy już są w wieku, w którym bardzo wielu z nas nie będzie uprawiało żadnej aktywności fizycznej.
Ring wolny.
Ale też to oznacza, że <clears throat> oni jako sportowcy też przy tej wadze, bo to jest waga ciężka, im będzie trudno utrzymać dech, a zwłaszcza jeżeli Mariusz Wach utrzyma takie agresywne tempo, to kto wie, może Różal bierze teraz Wacha na przetrzymanie.
Runda druga!
No muszę powiedzieć, że bardzo zaimponował mi Wiking tym agresywnym początkiem, ale tak się dzieje też w drugiej rundzie. No ale odpowiada teraz Marcin Różalski, który uwielbia bitkę.
Ale cała bijatyka tutaj nam się zrobi centralnie pod naszym tutaj narożnikiem. High kick ze strony Wacha. Panowie tutaj wymieniają się ciosami. Twardo stoi Różal, nie chce dać się położyć.
No ale proszę.
Odpowiada high kickiem, a Wach dalej bierze podbródkowe.
No tutaj się nam zrobiło bardzo interesująco, bo no ta pierwsza runda pod dyktando Mariusza Wacha. Natomiast teraz zaczyna odpowiadać coraz częściej Marcin Różalski, chociaż przechodzą ciosy proste w wykonaniu Wikinga.
Tak, to jest w momencie, w którym masz tyle centymetrów zasięgu jak Wach, to swoją główną bronią w stójce powinny być, jeżeli mówimy o technikach pięściarskich, długie ciosy proste. Ale tutaj właśnie Marcin skrócił dystans i naprawdę bardzo mocno naruszył polskiego wikinga. Kawał kapitalnej bitki jak na walkę weteranów.
No tutaj absolutnie wojna na wyniszczenie. Oj, teraz przestrzelił Wach, ale takim backfistem bez obrotu zaczepił swojego rywala. No teraz troszkę impas, nisko ręce Marcin Różalski. Oj!
I
Niestety chwilę dostanie, na szczęście chwilę dostanie tutaj Marcin Różalski, natomiast niestety będziemy mieli przerwę w walce.
niestety przy takich różnicach warunków fizycznych, niestety takie kopnięcia mogą się zdarzyć. No, widzieliśmy to już dzisiaj nie jeden raz podczas obecnej gali.
Ale już płocki barbarzyńcy zwarty i gotowy. No i od razu zaczyna odkopnięć, ale od razu z drugiej strony odpowiada Wiking Wach, ale już cała seria ciosów Różalskiego.
Odpowiada front kickami.
No tutaj seria za serię ciosów.
Bardzo ładnie. Bardzo ładnie Różalski skraca dystans i wchodzi z tymi bardzo krótkimi sierpami. On musi tak walczyć z takim zawodnikiem jak Wach. W momencie, w którym ma taką przewagę warunków fizycznych, on nie może sobie pozwolić na to, żeby Wach go brał na dystans. On musi to skracać i walić tymi krótkimi sierpami.
Ale już możemy powiedzieć, że Mariusz Wach nie dotrzymał jednej obietnicy. Jest tutaj druga runda i wiele wskazuje na to, że może dojść do rundy trzeciej. No ale jednak jest dużo dramaturgii tego pojedynku. Jest dużo akcji. No przyznam, że zaskakująco dobrze się to ogląda.
Tak, kawał naprawdę dobrej, twardej, męskiej bitki. Tak szczerze wysłałbym nawet obu panów dzisiaj do japońskiego K1, żeby stworzyć tam Ligę Weteranów, ale trafił teraz prawym Mariusz Wach.
No i nie ma liczenia. Nie ma liczenia.
Więc no zobaczymy sobie to na powtórce, mam nadzieję.
Ale trafił teraz w ucho dwa razy Mariusz Wach, Marcin Różalski w wielkich opałach.
Ale
Ciekawe, czy płocki barbarzyńca odpowie. Trafił high kickiem!
teraz trafiony wysokim kopnięciem przez Różala, polski Wiking na sam koniec drugiej rundy.
Za nami runda druga!
Ależ go zahaczył Marcin Różalski z wykrocznej nogi niczym Mirko Cro Cop Hongman Choja w 2009 roku.
As z rękawa, tak mógłbym określić na tę ostatnią technikę w wykonaniu płockiego barbarzyńcy.
Nie ugięły się może nogi pod Wikingiem, ale wstrząsnęło nim to niczym shaker wstrząsnął napojem proteinowym. Tutaj jeszcze końcowe akcje i wymiany. I teraz tutaj jeden z pierwszych high kicków. Zaczynał wielokrotnie Marcin Różalski z tej wykrocznej nogi sięgać głowę Mariusza Wacha. I w końcu wyczuł ten moment, kiedy mógł przelecieć przez tą nieszczelną gardę.
Państwo tego nie widzą, ale partnerka Marcina Różalskiego powstrzymywana przez ochronę, żeby podejść bliżej ringu.
Ring wolny.
Ta akcja z odepchnięciem kojarzy mi się z walkami Igora Kołacina.
Runda trzecia!
Runda trzecia. No tutaj dzieją się absolutnie cuda. No i znowu zepchnięty Różalski na liny, próbuje odpowiadać całą serią ciosów na głowę Wacha. I znowu ten high kick.
Znowu trafił tym lewym high kickiem.
Są też low zamknięty po raz kolejny, ale stara się wychodzić z tej trudnej sytuacji Marcin Różalski. Proszę, nawet kopnięcie boczne się pojawiło.
Ale znowu Mariusz Wach wrócił do tych prostych i podbródkowych, które dawały mu bardzo sporo tutaj sukcesów w początkowych partiach tego pojedynku. Pytanie, czy nie ruszył za agresywnie wtedy na Różala, który faktycznie wygląda, jakby go teraz wyczekał i przejmował inicjatywę w tym pojedynku.
Ale świetne teraz zerwanie tempa przez Różalskiego. No nie może tutaj Mariusz Wach poczuć się ani przez moment komfortowo.
Ale ciągle obaj są w walce i ajajaj.
Kolano, kolano. No ale kontynuujemy, no i od razu wjeżdża, totalnie wjeżdża Marcin Różalski i znowu high kick.
I znowu ten wykroczny high kick.
No ale teraz widzimy wymiana niskich kopnięć. No tego bym się zupełnie nie spodziewał przed tą walką. No i co jakiś czas próbuje Różal zaskakiwać polskiego wikinga tym wysokim kopnięciem, które tak mocno wstrząsnęło wikingiem pod koniec rundy drugiej.
Ale ostatnie było trochę za czytelne. Tutaj Mariusz miał dużo miejsca, żeby się uchronić przed tym kopnięciem. To powinna być mniej telegrafowana akcja. Została ostatnia minuta, 30 sekund tego pojedynku. Obaj panowie kopią bardzo dużo.
Tak, to jest niesamowite. A te wymiany low kicków, no to jest coś, czego kompletnie ja się nie spodziewałem. Jeszcze raz to powtórzę.
Teraz pytanie, co sędziowie ocenią mocniej? Czy wysokie kopnięcia Różala, czy podbródkowe i proste Wacha?
Ja gdzieś tam w głowie sobie punktuję za każdą walkę mniej więcej, no to tutaj ja już totalnie straciłem rachubę.
Tak jak wspominaliśmy, kawał twardej weteranowej wojny. Wyślijmy obu do K1 w Japonii. Ajajaj.
Po co? No ta bardzo emocjonująca walka nam się tutaj troszkę spowalnia. No tutaj słyszymy menedżera Marcina Różalskiego, Artura Ostaszewskiego, który dopomina się minus punktu i tak się też dzieje. Sprostowanie to jest dopiero ostrzeżenie.
Oj, ciężko chodzi Marcin Różalski mimo wszystko po tym kolanie. Jak pytanie, jak się zregenerował.
No pytanie, czy tutaj za wcześnie Marcin Różalski nie zgłosił chęci kontynuacji.
Ale trafił teraz bardzo dobrze lewym. Ale Wach idzie i teraz trafił. Oj, oj, oj.
Prowadzić klatkę. <laughs> Nie no.
Klatko Rings M1 się kłania.
No nie no, akurat tutaj chyba Różala by to nie uratowało, no bo właśnie do tej mniej więcej wysokości była siatka.
I znowu zamyka Mariusz Wach Marcina Różalskiego. Ponowne kolano, tym razem w tułów trafia.
Ale trafił teraz też prawym sierpem Marcin Różalski. No i odpowiada całą serią kopnięć, ale teraz znowu Mariusz Wach przeszedł do tego, co umie najlepiej, a więc do pięściarstwa.
Ale trafił.
No chaos, chaos!
Tak. Chaos, ale nie umówmy sobie szczerze, my kochamy chaos jako kibice sportów walki. Kochamy chaotyczne bijatyki. No i teraz co no? Skończył się ten pojedynek dosłownie w tej sekundzie.
Za nami runda trzecia!
Nie chcę wiedzieć.
Main event of the evening. Niesamowite emocje. Coś, po co właśnie wszyscy tutaj trafiliśmy tego wieczora. Ta walka była wszystkim, czego pragnęliśmy i więcej. Wielkie brawa dla obu tych wielkich wojowników! Po trzech rundach tytanicznych zmagań sędziowie ogłaszają remis!
Żaden się nie spodziewał. <laughs>